Dzisiaj spacer po ogrodzie będzie krótki, bo tylko kilka roślinek pokażę, które już się trochę rozwinęły od ostatniego czasu. Trochę urosły i mają coraz więcej kwiatów. Tu hortensja Annabelle. Do tej pory były tylko takie zielone kwiaty, teraz już są coraz bardziej białe i coraz większe. Kwiat sorbarii na żywo wygląda pięknie, jest taki puchaty. Tu nawet jakaś mrówka sobie, nawet dwie spacerują. No i winnik zmienny, on jest piękny. Ma te liście trzykolorowe. Zielone, białe i różowe. I widać, już się zawiązują owocki. To będą takie fioletowe kuleczki, fioletowe, granatowe. Jesienią się pokażą. Liliowiec rdzawy bardzo wyskoczył do góry, wysoko. Tu jeszcze resztki kwiatów na pęcherznicy. A tu już się pokazują pierwsze jeżówki. No i pysznogłówkę muszę pokazać, bo jest piękna. Ciężko jej zrobić dobre zdjęcie, bo czerwony kolor jakoś tak dziwnie wychodzi, ale piękne są te kwiaty. Jeżówki zaczynają już swój pokaz. Na razie pojedyncze sztuki się rozwijają, ale będzie ich mnóstwo i są piękne. Tu jest tyle pąków jeszcze. I tu. Tam widać białe będą. A firletka też jest bardzo dekoracyjna. Bardzo się rozsiewa, ale jak jest w dużej ilości, to wygląda przepięknie. No i moja dwukolorowa tawuła ma kwiaty różowe i białe na jednym krzewie. I one też się robią takie puchate. Takie mają malutkie włoski. Jest bardzo ładna.
Tutaj w tle widać złocień. A tu już zaczyna kwitnąć rudbekia. Obiecałam, że pokażę jej kwiat, jak już się rozwiną, ale to na razie jest tylko garstka, jeszcze jest pełno pod spodem pąków. Jest piękna. No i wciąż jeszcze kwitnie moja szałwia muszkatołowa. Tu jest biała. I różowa. I zaczyna kwitnąć wiesiołek, ale to dopiero też pierwsze kwiaty, bo widać, ile jest pąków. I przetacznik. No i ta trojeść bulwiasta, która jest niesamowita. Ma tak przepiękny pomarańczowy kolor. Nie znam tak naprawdę kwiatów w tym kolorze, które mają tak intensywną barwę jak właśnie ta trojeść. Już taki potężny krzaczek wyrósł. Moja różyczka też mnie nie zawiodła. A tu już sobie rośnie i będzie kwitł rozchodnik okazały o takich ciemnych burgundowych liściach. Taki przytulony jest do mojej magnolii, bo w tle są jej liście. I to by było na tyle.